Cześć, witajcie z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku odpalimy sobie Ogara 200 po bardzo długim postoju. Nie jeździłem na nim, stał około 2 tygodni. Padało mocno, nie było za bardzo warunków do jazdy. Tak ogarek się prezentuje po tym staniu. Już trochę na niego jakichś syfów naleciało i kurzu strasznie dużo. Tutaj widać, jak go zakurzyło całego. No i cóż, widzimy się, jak go wyprowadzę z szopy. Dobra, ogar został wyciągnięty. No i cóż, pora go odpalić. Czasami trzeba je przepalić, a z chęcią bym się przejechał. No i chciałbym wam powiedzieć, że we czwartek pojawi się odcinek z tym rowerem. Będę musiał się was zapytać, co to za rower, bo nie za bardzo wiem. Ale jak się dowiem od was, no to będzie całkiem spoko. No i cóż, odkręcam kranik. Przechodzę na drugą stronę. Benzynę dopompuję zawsze, tak jak aż się w końcu wyleje. Ostatnio aż się wyleje, no to nie trwa za długo. Wystarczy chwilę przytrzymać. No i cóż. Tak wygląda silnik po długim okresie stania. Ogar niedawno był myty. No ale sobie 2 tygodnie temu pojeździłem, jak była właśnie taka brzydsza pogoda. I przez to troszeczkę tak jakby po prostu, no ja cię nie mogę się wypowiedzieć. No, ubrudziłem go trochę. Dobra, kiedy to się wyleje? Dobra, już się chyba wylało. Okej. To go odpalimy. Trochę dopompuję. Włączymy lampę. No i kopię. W ogóle sorry, że w klapkach, ale jest dzisiaj ciepło. Słońce ładnie świeci. No i kopiemy. No, zgasł.
Dobra, a więc to było na tyle. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!